Dzień dobry wszystkim. Postaram się syntetycznie powiedzieć o pozytywach, bo i takie też są, i o negatywach, jeśli chodzi o Ministerstwo Rozwoju i generalnie działania rządu. Więc po pierwsze, jeżeli chodzi o pozytywy. Pozytywem jest to, że przy różnych istniejących problemach, które ma Ministerstwo Rozwoju, jednak z większymi lub mniejszymi oporami posuwa się kwestia paktu społecznego. Co z tego paktu wyniknie, zobaczymy. Niestety to jest w dużej mierze uwarunkowane politycznie. Niestety wielki wpływ na tempo działań, na zakres działań mają wpływ bieżące tarcia, które istnieją w koalicji. Ale trzeba te działania, jeśli chodzi o pakt, zauważyć i trzymać kciuki, bo cokolwiek się zrobi, to będzie dobrze. Jeżeli to jest taki przykład ogólny, pozytywny, czyli praca nad paktem, który jest związany z pracami w Radzie Dialogu Społecznego. Jeżeli chodzi o przykład szczególny, <clears throat> który też należy uznać pozytywnie, to jest kwestia pracy zdalnej. Praca zdalna nie istniała do momentu, kiedy nie pojawił się COVID. Została wprowadzana później na zasadzie milczącej zgody, można powiedzieć. Przyniosła bardzo wiele pozytywnych, jednoznacznie pozytywnych efektów. Wymienię tylko dwa. Jeden to jest kwestia bezpieczeństwa i higieny pracy. Bezdyskusyjnie na bezpieczeństwo i higieny pracy porównać tutaj można. Ktoś siedzi u siebie w domu, nie wychodzi, nie jedzie miejską komunikacją, gdzie ma tysiąc możliwości zakażenia czy zarażenia się. I to jest jednoznacznie pozytywne. Na to trzeba zwracać uwagę, dlatego że wydawałoby się, że związki zawodowe powinny oboma rękoma podpisywać się pod tego typu rozwiązaniami. Niestety tak nie jest. Ja prezentowałem problem pracy zdalnej na forum Rady Ochrony Pracy przy Sejmie, gdzie zdziwieniem było dla mnie opór przeciwko rozwiązaniom związanym z pracą zdalną, jeżeli chodzi o stronę związkową. Ale to się jakoś tam posuwa. Trzeba przyznać, że strona rządowa postępuje tutaj dość racjonalnie, natomiast stare powiedzenie po owocach poznacie, zobaczymy, co z tego wyniknie. Na razie praca w ramach RDS-u, który koordynuje działania, Prace nad nowelizacją kodeksu pracy w zakresie pracy zdalnej posuwają się i to jest drugi pozytyw. Jeśli chodzi o negatywy, pierwszy negatyw to jest kwestia związana, kwestia może nieduże pieniądze, kwestia pewnego symbolu i kwestia pewnego papierka lakmusowego, jeżeli chodzi o dobrą wolę ze strony rządzących. Myślę tutaj o braku odroczenia, wstrzymaniu pracowniczych planów kapitałowych. W sytuacji takiej, kiedy w szczególności całe branże nie mają, stoją w katastrofalnej sytuacji, to mówili koledzy, to jeszcze będą mówili koledzy, nie chcę tego rozwijać, bo wszyscy wiemy, o co chodzi. Myśmy postulowali, żeby to, co można, w szczególności jeśli chodzi o branże, które są totalnie dotknięte COVID-em, żeby nie dokładać im obciążeń. I tymczasem rząd prześliznął się nad możliwością odroczenia kwestii finansowych w stosunku do pracowniczych planów kapitałowych. Nie pomógł nawet tym grupom, które w 100% zostały dotknięte przez COVID. I tego typu postawa jest niedobra i pokazuje pewną niedobrą tendencję. Druga kwestia negatywna, jeśli chodzi o działanie rządu, albo może o niedziałanie rządu, to jest kwestia tolerowania w dalszym ciągu bierności urzędów pracy. Urzędy pracy naszym zdaniem powinny zostać zreformowane w sposób taki, żeby głównym klientem urzędów pracy był przedsiębiorca, który chce zatrudniać pracowników, który poszukuje pracowników, a nie głównym klientem, tak jak dzisiaj jest bezrobotny, który przychodzi po prostu po różnego rodzaju dotacje, zasiłki i tak dalej. Tyle syntetycznie, ja dziękuję.